Jak wiadomo, coraz więcej sprzętu wymaga zasilania, coraz więcej rzeczy wymaga dostosowania, podłączenia, zasilania w terenie. Dziś o bardzo małym pudełeczku, które może uratować Wam życie i plątaninę kabli oraz pomóc w zasilaniu Waszego sprzętu astrofotograficznego, czy to na balkonie, czy w terenie. Dziś urządzenie Gemini Astro Power Box Mini. Każdy z nas, kto używa kamery, używa automatycznego fokusera, rotatora czy wielu innych rzeczy podłączonych do sprzętu astronomicznego, wymagających zasilania, boryka się zawsze z tym samym problemem. Ilością kabli, plątaniną kabli, kłopotami z zasilaniem i tak dalej, i tak dalej. Jednym z rozwiązań jest oczywiście A S I Air, które w dużej mierze rozwiązuje ten problem. A S I Air przeznaczone jest do produktów firmy Z W O. Z nimi tylko współpracuję, więc to jest jakiś tam układ zamknięty. Ale jest wiele ciekawych rozwiązań, wielu producentów kamer, wielu producentów innych podzespołów astrofotograficznych czy astronomicznych, które nie są zgodne z tym rozwiązaniem. Jednym z rozwiązań, które ostatnio udało mi się nabyć, które wpadło w moje ręce, jest takie małe pudełeczko. Nazywa się to Gemini Astro Power Box and Mini Hub i jest to rozwiązanie częściowo problemów z plątaniną kabli. Dlaczego spodobało mi się to urządzenie i dlaczego postanowiłem je kupić oraz Wam zaprezentować? O tym dzisiaj w materiale. Mam nadzieję, że Was zainteresuje. Jest to fajne rozwiązanie, małe, ale funkcjonalne. Co to tak naprawdę jest? Jest to połączenie huba U S B z rozdzielaczem zasilania. Czyli te dwie rzeczy, które są nam niezbędne do zasilania sprzętu astronomicznego. Po pierwsze, jako zacznijmy od tej części U S B-owej, że tak powiem. Mamy tutaj gniazdo wyjściowe, którym podłączamy ten hubik do naszego komputera oraz mamy tutaj zwykły hub U S B wyposażony w trzy porty U S B dwa zero oraz jeden port U S B trzy jeden, do którego z całą pewnością będziemy zawsze podłączać kamerę, tą, która posiada port trzy zero. Do pozostałych możemy na przykład podłączyć fokuser, który nie wymaga szybkiej transmisji. Możemy podłączyć koło filtrowe i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno będą te porty wykorzystane. Z drugiej strony jest to rozdzielacz poniekąd zasilania. Obsługuje standardowe astronomiczne napięcie, czyli dwanaście woltów do ośmiu amperów. Tutaj będziemy podłączać zasilacz. No i mamy pięć portów dwunastowoltowych, gdzie będziemy mieli wyjście do zasilania czy to kamery, czy właśnie tych naszych poszczególnych urządzeń. Samo urządzenie dostarczane jest przez producenta, czyli firmę Gemini, w dwóch wariantach. Pierwszy wariant zawiera sam ten boksik malutki oraz kabel U S B trzy zero. Kabel całkiem przyzwoity, działa, sprawdziłem. Druga wersja troszkę rozszerzona, minimalnie droższa, to jest różnica około tam niecałych chyba dwudziestu czy dwudziestu złotych. Zawiera dodatkowo, uważam, element niezbędny, więc ta pierwsza wersja w ogóle praktycznie nie wchodzi w grę. Zawiera stopkę. Stopkę, którą będziemy przykręcać tutaj, która umożliwi nam instalację tego urządzenia w poszczególnych gniazdach naszego teleskopu, w poszczególnych miejscach. Jest to stopka e, taka zgodna ze standardem Skywatchera czy Vixena, różnie się na to mówi, czyli będzie nam wchodziła w, dokładnie w to miejsce, gdzie szukacz, gdzie e, inne akcesoria możemy sobie umieścić na naszym teleskopie. Samo urządzenie dostarczane jest dodatkowo w takim śmiesznym etui, do którego możemy sobie schować właśnie tego hubika. Niestety w tym etui nie mieści się ani stopka, ani kabel, co uważam za jedną z wad. Drugą bardzo dużą wadą jest to, iż producent dostarcza tylko i wyłącznie huba i kabel U S B. Nie otrzymujemy żadnych kabli zasilających. Uważam, że jest to bardzo duże niedopatrzenie producenta, gdyż te kable nie są stosunkowo drogie i lekkie podniesienie ceny, a dołączenie na przykład kilku, ja nie mówię pięciu, ale powiedzmy trzech kabli, które umożliwiłyby nam zasilanie z tego huba poszczególnych naszych urządzeń, na pewno przysporzyłoby trochę mniej kłopotów, gdyż po zakupie tego urządzenia będziemy i tak musieli te kable dokupić. Nie ma tych kabli nigdy ani w zestawie z kamerą, bo tam nawet bardzo często nie ma zasilacza, nie ma w zestawie z poszczególnymi elementami typu koło filtrowe, czy grzałka, czy cokolwiek innego, więc tak czy inaczej te kable będziemy musieli nabyć. Moim zdaniem producent powinien dołączać takie kable, przynajmniej kilka sztuk. Niestety w tym zestawie tego nie ma i nawet nie ma zestawu, w którym istniałby właśnie pakiet kabli. Samo urządzenie, jak widzicie, jest bardzo kompaktowe, ale bardzo funkcjonalne. Mimo swojej, no powiedzmy sobie, nie najniższej ceny, ale może i wcale nie takiej drogiej, ten zestawik z tą stopką kosztuje w granicach około trzystu sześćdziesięciu złotych, jest bardzo funkcjonalny. Jeżeli już nabędziemy te kable, których nie daje producent, to naprawdę zacznie nam robić się porządek, gdyż krótkie kable zasilające między tym rozdzielaczem zasilania a poszczególnymi elementami, które będziemy zasilać, będą, nie będą nam zwisać z teleskopu, będą mieścić się w obrębie niewielkiej odległości między hubem zainstalowanym a poszczególnymi elementami. Co jest bardzo ważne, to urządzenie wyposażone jest w zabezpieczenie elektroniczne, chroniące podłączone urządzenia przed przepięciami i zwarciami. To naprawdę jest bardzo istotne i to urządzenie właśnie posiada taką cechę. Kolejna rzecz to ten hub U S B, o którym już wspomniałem, który pozwoli nam z jednej strony przy pomocy portu U S B trzy jeden na szybki transfer danych z kamery i pozostałych części, które będziemy sterować sobie z poziomu naszego sprzętu komputerowego. Podsumowując, bo o tym urządzeniu wiele więcej już nie da się powiedzieć. Urządzenie przeznaczone przede wszystkim dla tych, którzy potrzebują kompaktowego rozdzielacza zasilania w terenie oraz urządzenia, które będzie skupiało inne urządzenia komunikujące się po porcie U S B za pomocą jednego kabla do naszego komputera. Na pewno znajdzie bardzo duże zastosowanie wśród osób zajmujących się astrofotografią, również wśród wizualowców, którzy będą zasilali sobie czy to grzałki, czy inne podzespoły podczas obserwacji wizualnych. No i przede wszystkim jego naprawdę bardzo kompaktowe rozmiary umożliwiają to, iż znajdzie on zastosowanie praktycznie w każdym zestawie, który wymaga takich rzeczy. Jeżeli ktoś nie posiada infrastruktury zbudowanej w oparciu o produkty Z W O, szczególnie o A S I A I R, no to gdzieś będzie musiał szukać takiego rozwiązania i jednym z tych rozwiązań, moim zdaniem, jest właśnie produkt firmy Gemini. Jak już wcześniej wspomniałem, koszt tego zestawu mniej więcej około trzysta sześćdziesiąt złotych na dzień dzisiejszy. Oczywiście te ceny się co jakiś czas tam wahają kilka procent w jedną czy w drugą stronę. I zwróćcie uwagę, to co już podkreślałem, na brak kabli zasilających. Niestety, jeżeli będziecie to urządzenie kupować, rozważać go zakup i zastosowanie u siebie, pamiętajcie, że niestety te kable musicie nabyć osobno. Nie jest to wielki koszt dodatkowy, taki kabel kosztuje w granicach sześciu do dziesięciu złotych, ale producent sam w sobie nie zapewnia e, takiego rozwiązania już w zestawie. Gemini obok tego urządzenia produkuje również autofokusery, które zbierają bardzo dobre opinie. Dotarł do mnie taki autofokuser, również go nabyłem i już niebawem jego test. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Zatem jest na co czekać. No i jak zawsze zapraszam do subskrypcji te osoby, którym mój kanał choć trochę pomaga w ich rozpoczęciu zabawy z astronomią, rozwijania swojego zainteresowania. Jak zawsze apel do tych osób, które są w stanie mnie wesprzeć. Wejdźcie na patronite kropka p l, wyszukajcie moją astronomię, zostańcie patronami.
Razem możemy zrobić trochę więcej. Jak widzicie, sprzęt muszę kupować. To tyle na dziś w krótkim materiale poświęconym właśnie temu urządzeniu. Mam nadzieję, że ono się Wam spodobało. U mnie na pewno ono zagości, szczególnie że poza rozwiązaniami Z W O mam również inny sprzęt, który niestety z ASIAIR nie będzie pracował. Zapraszam na kolejne materiały. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.